Się na żarcie. Siadaj, proszę. O co chodzi? Jaka władza? Jacy młodzi?
Powiem więc bez lania wody. Jest na świecie już król młody. W Betlejemie się urodził. O co ci znów kurna chodzi?
W mym królestwie nowa władza. Panie szatan, pan przesadza. W Betlejemie, diabełeczku, mam agentów w tym miasteczku. Wciąż przynoszą mi nowiny. Nie ma groźnej tam dzieciny.
Przestań ty mnie denerwować. Z kim ja muszę tu pracować? Myśl troszeczkę. Myśl o chwili, gdy trzej króle tu przybyli. Czy pamiętasz, co mówili? Czego chcieli? Gdzie dążyli?
Owszem, byli. Powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli uczcić niskim swym pokłonem i za gwiazdy szli ogonem. Nie, nie byli niebezpieczni. To wariaci jacyś śmieszni.
Toż to debil! Durna pało! Trzech ich naraz zwariowało? Przyszli oni w twoje ziemię znaleźć króla w Betlejemie i uczcili darem złotym. Nie wiedziałeś, głupcze, o tym?
Więc naprawdę jest król nowy? Zamach stan już gotowy? Nie ma więc co dłużej czekać. Brać pieniądze i uciekać. Obym zdążył, Boże drogi, szybko złoto, no i w nogi.
Siadaj, spokój! Po co trwoga? Po co zaraz wzywać Boga? Słuchaj dobrze. Ten król przecie to dopiero małe dziecię. Nim dorośnie, by ci wadzić, możesz teraz tu je zgładzić.
Więc mam dziecko małe zabić? Krwią niewinną ręce skrwawić? Wzdrygam się, gdy on tak gada. O, szatańska jest to rada. Lecz gdy władza zagrożona, trudno, rzecz postanowiona. Niechaj zginie król ten nowy, już na zbrodnię jam gotowy. Do mnie, do mnie, mój hetmanie!
Jaki rozkaz, jaśnie panie?
Zbierz żołnierzy, niech się stanie, do Betlejem rusz, hetmanie, i tam wszystkie bez różnicy zabij dzieci w okolicy.
Co mam zrobić? Jaśnie panie! Żart to jakiś, czy?
Hetmanie, jasno chyba rozkaz dany. Ma być zaraz wykonany.
Tak jest, panie!
I więc skalona, ocalona, pójdź zbrodniarzu w me ramiona. Idź się odpoczywaj, bardzo się utrudził chyba. I ja także lecę sobie, zrobię dobry kocioł tobie.